Dobra, witam. Kontynuujemy. Idziemy za tym pijaczyną. No Jezu. Nie na moje buty. I tak, wziąłem sobie do serca to, że w ostatniej sytu- w ostatnim mm, odcinku skończyły mi się strzały. Już w ogóle nie mogłem nic zrobić z przeciwnikami. No to teraz wyuczyliśmy się. Chwila. Nie to. Nauczyłem się władania bronią jednoręczną na poziomie wojownika i kupiłem ten miecz tutaj od kowala. Ma sześćdziesiąt obrażeń, do tego premię. Więc jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało z nim. Wydaje się to być bardzo dobry zakup i nawet nie był jakiś drogi, tylko dwieście sztuk złota. A, też do, zobaczyłem, że u tej kucharki możemy sprzedawać potrawy, które zrobimy. Ona tam po jednej sztuce kupuje raz i nam daje za to pieniądze. I dosyć porządnie się obłowiłem. Dobra. E, chwila, moment. Coś, coś... Albo oni są tak piekielnie mocni, albo jestem tak... Chwila, zapiszmy to. Bo jestem tak cholernie słaby. Dobra, jesteśmy z powrotem. Jezu, powiem wam, że chyba z pięć razy albo z sześć musiałem to wczytywać. Bo ten ścierwojad <laughs> mnie cały czas zabijał. Ja myślałem, że z tą bronią to będę tutaj totalnym mordercą i wymiataczem, ale to <laughs> najwidoczniej nie. Ewentualnie te ścierwojady były tak mocne. Okej, zjedzmy coś. O, dobra, to odnawia manę, to niepotrzebnie to jadłem. Yy, I zjedzmy jeszcze jedną pajdę. I zapiszę tutaj. Ja wrócę jednak do strzelania z łuku. No, dobra. Nie no, na szczury to szkoda strzału. Nie no, te zwierzęta to są jakieś przegięte. O.
Jesteśmy na miejscu.
Nie widzę tu nikogo, ani żadnych śladów.
Oczekiwałeś, że będzie tu stał wielki drogowskaz z napisem Tędy!
Do zaginionego człowieka Dimy? Rusz się trochę. Nie za to płaci ci Dima, żebyś się teraz obijał. Rozejrzysz się po okolicy, to z pewnością coś znajdziesz.
A ty?
Stanę na czatach, żeby przypadkiem nic cię nie zaszło od tyłu.
Dzięki. Takiego wsparcia oczekiwałem.
Ha, okej. I jest niedobrze. Ja im nic nie biję. Co to za nieśmieszny żart. Jezu, jeszcze Dima mi expa kradnie. Znaczy, Jezu, Dima. A. Okej, on cały czas się zalicza jako mój towarzysz i dostaje expa, jak ktoś, jak on kogoś ubije. Nie, nie, nie. Okej, przynajmniej te szczury biją obrzydliwie mało, ale... Co tu się dzieje? Czemu ja przestałem im bić cokolwiek? Dobra, zapis. I co trudniejszych najwidoczniej przeciwników będę do niego ściągał. O! Jakieś ciało tu leży, może to jest nasz zaginiony handlarz. Jak one biją!
O cholera.
Dobra. Znaleźliśmy go. I powiem tak, ja tutaj robię straszny festiwal po prostu umierania i wczytywania, więc widzimy się przy najemniku. Dobra, wracamy, mam już dość tego miejsca. Ani chwili dłużej nie chcę tam posiedzieć. Aha, a nasz kolega? Sander. Ej, nie, to zaczyna być podejrzane i przerażające trochę. Co tu mamy? Eee, Okej. Okay. Ktoś stoi przed bramą. No i jest nasz kolega cały i zdrowy. Pytanie, czemu nas zostawił?
Ja bym tego nie zrobił.
Co ty tu robisz? Czemu uciekłeś z lasu?
Uciekłem? Musiałem zalać czymś te myrtańskie pomyje, którymi mnie poczęstowałeś. Z początku smakowała mi ta piana, ale po kilku godzinach dalej nie mogłem się jej pozbyć z ust. Jeszcze by mnie któryś z tych wystraszonych wieśniaków wziął za tę ich całą bestię. Czekałem tam na ciebie już nie wiem ile i jedyne piwo, które miałem przy sobie na czarną godzinę, akurat mi się skończyło, więc wróciłem w stronę wioski. Chyba nie wystraszyłeś się wilków czy kretoszczurów, chłopcze, że zacząłeś mnie szukać.
No chyba jesteś niepoważny.
Pomyślałem, że mogło cię spotkać to samo, co człowieka, na którego czekałeś.
Naprawdę? Co z nim?
Nie żyje. Znalazłem zwłoki w lesie niedaleko stąd.
Cholera! Jak wyglądał?
Tak jak opisywałeś. Szczupły brunet w stroju kowala. Trudno było lepiej się przyjrzeć, jego ciało nie było w najlepszym stanie, łagodnie rzecz ujmując.
To chyba on. Wygląda na to, że sprawy się trochę pokomplikowały.
Co masz na myśli?
Jak Dima się dowie, że człowiek, z którym miała ubić interes, zdechł tuż pod moim nosem, to chyba mnie żywcem wypatroszy. A jak nie ona, to mój kapitan. Chyba będzie lepiej, jeśli zaszyję się tutaj na dłużej. Najmniej aż sprawa trochę nie ucichnie.
To co mam jej powiedzieć?
Prawdę. Dowiedziałeś się ode mnie, że nasz wspólnik odszedł z tego świata, a ja nic z tym nie mogłem zrobić. Jakoś będzie musiała to przełknąć.
A ty? Co teraz zamierzasz zrobić?
Nie wiem, pewnie znowu urżnę się do nieprzytomności. Spartaczyłem tę robotę po całości.
Nie dziwi cię stan, w jakim go znalazłem?
Cholera wie, co go tak załatwiło. To już nie mój problem. W tych okolicach i dzisiejszych czasach to mogło być wszystko. Nawet ktoś z tych wygłodniałych uciekinierów, jeśli wyczuł przy nim trochę kosztowności. Gdy Dima przekaże sprawę Lorenzo, ten z pewnością wyznaczy do tego zadania kogoś z oddziału łowców.
Oddział łowców?
Nie słyszałeś o nich, młody? Nie dziwię się. Wolą pozostawać w cieniu. Trafiają do niego jedynie najlepsi z najlepszych. To mistrzowie kamuflażu, skradania i strzelectwa. Nikt nie załatwia trudnych kontraktów tak dobrze jak oni.
Dobra.
Czy dobrze słyszałem? Mamy kolejną ofiarę bestii.
Eee.
Nie mam co do tego pewności. Jedyne co znalazłem, to ciało człowieka w lesie.
Tak, to tylko ciało. Powtarzaj tak sobie, a sam za niedługo staniesz się jej ofiarą. Mówię ci, to ona kryje się gdzieś tam i czeka na dogodną okazję do ataku.
Jezu, spokojnie, stary.
To było oczywiste.
Eee. Czy u ciebie coś mogę? Nie, nic ciekawego. Tam siedzi garnek, ale... A, dobra. Albo nie wiem, czy ja chcę go zahaczyć. Mam nadzieję, że da mi spokój, nie będę musiał go jakoś poturbować za bardzo.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Ale niech to będzie.
Hej, wędrowcze! Widziałem, że podróżujesz sam. Podróżowanie samemu jest niebezpieczne. Pomogę ci. Bez obaw.
Garnek.
Daj mi spokój.
Spokój? To się da załatwić. Będę pilnował, by nikt cię nie zaczepiał. Kiedy będziemy z kimś walczyć? Walki są proste i przyjemne, wiesz?
Nikomu nie jest.
Mm, okej, już? A i będziesz tak sobie za mną chodził. No to sobie chodź za mną, tylko mi nie przeszkadzaj.
Mówi się o tym i o tamtym.
Hmm. No to wracamy do Dimy i złożymy jej raport. I chyba, chyba złożę go po prostu szczegółowo, bo mam wrażenie, że nie no, on powinien zapewnić bezpieczeństwo temu kupcowi. Więc trochę odwalił i jest odpowiedzialny za jego śmierć. Siedział pijany cały czas w karczmie, zamiast się zainteresować, co się stało z kupcem. Może jakby wyruszył wcześniej, to by był w stanie jeszcze go uratować. Także no, niby nas tu wprowadził w świat gildii, ale złożymy raport. Nie jest dobrze tak.
Powiedz mi, jak udało ci się tutaj trafić? Chociaż lepiej mi nie mów. Sam się domyślę.
Gościu.
Możesz być cicho przez moment?
Cisza? Tak, ja też bardzo lubię ciszę.
Dobra.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
O, to ciekawe.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Aha.
Cześć, Marvin! Kiedy zaatakują nas orkowie? Chcę się bić! Spokojnie pokonam pięciu, nie! Dziesięciu! I to gołymi rękoma!
Garnek. Idź sobie. Hmm.
Hej! Jestem gotów.
Skoro jesteś gotów, przejdźmy zatem do pierwszego testu. Wytrwałości. Weź tę miotłę i posprzątaj w domu.
Miotłę.
No, stary już jestem i plecy mnie rypią, a na służbę mnie nie stać.
Myślałem, że w ramach sprawdzianu będę musiał pozbierać zioła i takie tam.
Jeśli pragniesz pojąć wiedzę tajemną,
W porządku, zrobię to.
świetnie. Jak skończysz, przyjdź do mnie, a powiem ci, co masz robić dalej.
Czy nie uważasz, że życie jest czasem za łatwe?
Okej.
Wydaje mi się, że mogłoby być dużo trudniejsze, bo to trochę nudne, gdy twój dzień jest prosty jak walka z zębaczem, a pokonanie go jest przecież bardzo proste.
Okay. No to tak, po pierwsze robię tutaj dla tego maga zadania, bo chcę dostać się do kapliczki. W tej kapliczce jest teleport. Garnek, a ty...
Przymkniesz się w końcu?
Ja? Co? Dlaczego? Przecież jestem garnek. Garnek pełen zabawy.
Raczej pełen gówna.
Co? Jak możesz tak mówić? Zniszczę cię!
Dobra, garnek. O kurde, garnek. Ty bijesz. Garnek. Garnek, przepraszam. Garnek. Jezu, ja go uderzyłem za mocno. Garnek. Jezu, nikt tego nie widzi? Ej, księżulku, trzeba pochować. Potrzebujemy jeszcze jeden grób dla kolejnej córki.
Hej!
Hmm. No, peszek trochę z tym garnkiem. <laughs> Nie powiem, nie spodziewałem się. No, liczyłem, że upadnie na ziemię, ale będzie mógł wstać. A on upadł na śmierć. Dobra. Eee,
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
jeszcze... A, tutaj już nie mogę wejść. No dobra, no to chyba wszystko.
Hej! Zrobiłem, o co prosiłeś.
Całkiem nieźle. Prawdę mówiąc, to myślałem, że nie dasz rady. Czas na kolejny test.
Co mam zrobić tym razem?
Tym razem nie będziesz musiał niczego sprzątać. Zdobycie składników alchemicznych nierzadko będzie wymagało od ciebie sprytu. Tylko w ten sposób unikniesz starcia z czyhającą w zaroślach bestią, która bez problemów rozszarpałaby cię na strzępy. Wyobraź sobie, że jest nią Marta, gospodyni z tutejszej karczmy, a tajemnym składnikiem, który masz zdobyć, jest jej smakowity gulasz. Przynieś mi go cały garnek.
I myślisz, że odda mi go? Ot tak? Ostatnim razem, gdy wchodziłem z nią w dyskusję, omal nie rzuciła się na mnie z miotłą.
Oczywiście, że nie odda ci go od tak. I o to w tym właśnie chodzi. Twoja w tym głowa, żeby cię nie zobaczyła.
No dobra. No to idziemy zawinąć. Eee. No i niby ten garnek już odhaczony, no. Ale tylko dziesięć expa za niego wpadło. Nie opłacało mi się kogoś mordować z wioski za dziesięć marnych punktów expa. Już prędzej lepiej jakbym żuka zabił.
Okej, czy Marta jest w kuchni? Jest. O, robimy kucanie. I teraz po cichutku i wychodzimy. O, jeszcze do tego tutaj kolegi zajdziemy. Zawsze naburmuszony. Aha, ale u niego kradzież będzie trudna. Chciałem go sprawić, że będzie lżejszy o parę złotych monet, ale no cóż, nie udało się. Więc wracajmy do maga. Mam déjà vu, ale chyba na, przez to, że na początku serii też podobnie to się kręciłem u niego.
Ej, ty! Tyle wystarczy?
Oho, z pewnością. Dzięki, mały. Mm, przepyszne. Marta to jednak złota kobieta jest. Cóż, mm, nauka wymaga poświęceń.
Do tej pory zamiotłem ci chatę i przyniosłem jedzenie. W jaki sposób ma mi to pomóc w nauce alchemii?
Ha, zobaczysz. Czas na ostateczny test. Test siły. Tam, gdzie zawodzi spryt, będziesz musiał stawić czoła zagrożeniu osobiście. Udaj się do tutejszej kaplicy i przepędź wszystkie bestie, które się tam zagnieździły.
Bestie?
Tym razem to nie są żarty, chłopcze. Udało mi się zamknąć drzwi, więc tak łatwo się nie wydostaną na zewnątrz. Pamiętaj tylko, że niewiele jest broni, które są w stanie je zranić.
Skoro zagnieździły się tam potwory, dlaczego nie powiesz o nich wartownikom?
Bo to jest twój test, a nie ich.
Dobrze, zobaczę, co da się zrobić.
Weź ten klucz. Otworzysz nim drzwi do kaplicy. Idź i niech Adanos ci sprzyja.
Dobra, no i o to chodziło, mamy dostęp do kaplicy. A co do tych bestii, ciekawe czy szczury, czy żuki. Chrząszcze. Eee, dobra. I to ostatni, czy coś jeszcze tu się ukryło z plugawych istot? Dobra, to był ostatni. Otwórzmy te, te drzwi. I super. Teraz zbierzmy mięso. Co tu jest? Runa teleportacyjna. No niby jedną już mamy, no. Klucz do kaplicy podnieśmy. Złoto też weźmiemy. No dobra. Kradniemy wszystko. No idziemy zameldować dla naszego czarownika. Czarodzieja, czarymaga.
Ej, ty! Pohandlujmy.
A. I to już tyle, tak? Eee.
Trzy prace. Chwila, czy ja jeszcze nie wszystko zabiłem w tej kaplicy, tak? Coś musiałem tutaj pominąć.
Niczego tu nie znajdę.
No ale nic też nie widzę. Hmm. No nikogo już tutaj nie ma. Może gdzieś tutaj? Coś się ukryło? Nie. Jeszcze raz. Trzy prace alchemika. Eee, po przyniesieniu gulaszu. Ostatnie zadanie. Mam pójść do tutejszej kaplicy, pokonać wszystkie bestie, które się w niej zagnieździły. Mhm.
Nic tu nie ma.
Może któryś z nich żyje? Nie no, wszystkie le- leżą nóżkami do góry. Może gdzieś tu z boku? Ty też z boku. Nie ma. Dobra, jeszcze jedno kółko i daję spokój. Pod krzesłem? Pod krzesłem. O! Tutaj jest. Ach, jedna bestia mniej. No widzicie, jak się schował pod krzesełkiem? Teraz tylko go zabić. Świetnie. Po drugiej stronie nie ma takiego chrząszcza, który bawi się tu wchowanego? Nie ma. Dobra, słuchaj no. Aha, czemu nie mogę z tobą porozmawiać?
Widzę, że wracasz cały i zdrowy, a więc zwycięstwo?
Tak, rozgniotłem je wszystkie.
Gdy stąd wyruszyłeś, twarz miałeś bladą jak płótno. Strach cię obleciał, jakbym wysyłał cię do walki z samym Beliarem.
Dość tych żartów. Kiedy w końcu dowiem się czegoś o alchemii?
Alchemia, alchemia. No tak, zapomniałbym. Masz tu książkę Podstawy alchemii. Weź ją sobie i przeczytaj.
I to wszystko? Żadnego zbierania ziół i ważenia mikstur?
Chciałeś poznać podstawy alchemii, to je poznasz. Rzecz jasna, jeśli umiesz czytać. A teraz, z łaski swojej daj mi się zdrzemnąć. Po tym gulaszu jakiś taki senny się zrobiłem.
To okej. A, e, chwila.
Chwila.
O, możemy go okraść.
No i to rozumiem. Nie pytam, po co był mu woreczek ze sproszkowaną rudą. Rudą, sorry. Niech to zostanie w jego interesie. A my przeteleportujmy się z powrotem do miasta. Bo chcę zobaczyć, już mi się ten portal odblokuje. O nie, nie mam tego miasta. Hmm. Ciekawe. Myślałem, że jak stamtąd się przeteleportuję, to będę mógł już wracać. A, dosyć... Dosyć średnie to jest. Nie podoba mi się. Dobra, no to musimy użyć tutaj podróżnika, żeby nam pomógł.
Hej, zabierz mnie do
Yy, miasto Archeos. Oj. Yy, pod gildię kupiecką.
miasta Archolos.
Oczywiście.
Yy,
Rozmawiałem z Sanderem.
I czego się dowiedziałeś?
Nie mam dobrych wieści. Rzemieślnik, z którym miał się spotkać Sander, nie żyje. Nie żyje to w tym wypadku nawet lekkie niedopowiedzenie. Jego ciało było w bardzo złym stanie, całe poszarpane i zakrwawione. To raczej nie była śmierć ze starości.
Niedobrze. Udało ci się dowiedzieć może, co mogło mu się przydarzyć?
Niestety nie. Okolica wydawała się bardzo niebezpieczna. Nie chciałem dodatkowo ryzykować.
Rozumiem. Sprawa jest bardziej niepokojąca niż myślałam. Przekażę te informacje komu trzeba. Może oni będą w stanie dowiedzieć się czegoś więcej. A co z samym Sanderem?
Wie, że zawiódł i nie zamierza ruszać się z gospody. Pewnie wkrótce urżnie się w trupa.
Tchórz jeden i pijak. Boi się wziąć odpowiedzialność za swoje czyny. Pewnie leżał w rowie, pijany jak Bela, podczas gdy dzikie bestie lub bandyci mordowali tego biednego człowieka. Co do ciebie zaś, to bardzo dobrze się spisałeś. Oto twoje złoto. Co więcej, jeśli zdecydujesz się do nas dołączyć, masz mój głos.
Dziękuję. Trzymaj się.
Do zobaczenia.
Okej, no to świetnie. Yy,
Chciałbym dołączyć do gildii kupieckiej. Co muszę zrobić, by zostać jednym z was?
Porozmawiaj z Lorenzo. On się zajmuje nowymi. Da ci na początek jakieś zadanie. Jakie wykonasz, będziesz musiał przekonać do siebie większą część gildii.
I co teraz zrobisz?
Wszędzie tylko nieroby, które nie szanują ważniejszych od siebie, bezużyteczni najemnicy, jakieś paskudne stworzenia w lasach. Typowe zadupie, pozwolę sobie powiedzieć.
Cześć, jak leci?
Mam ręce pełne roboty, więc mów prędko, o co chodzi?
Eee...
Chętnie obejrzę twoje magiczne przedmioty.
A, dobra, to już zaglądaliśmy. No to fajnie, że wstawi się za nami. Zapiszmy.
Jak sytuacja?
Gildia Kupiecka Araxos to ciągle najlepsze rozwiązanie dla każdego, kto prowadzi własny interes lub jest w inny sposób powiązany z handlem na wyspie.
Eee... Okej, ale coś, coś się popsuło, bo nie mam kwestii, żeby dołączyć. A, Lorenzo.
Jak sytuacja?
Przysięgam, że jeśli jeszcze raz usłyszę Lorenzo zamiast Lorenzo, to nie ręczę za siebie. Idioci. Prostego imienia nie potrafią wymówić.
Pff, ja chcę tylko do was dołączyć, no Lorenzo.
Co słychać?
W całej gildii kupieckiej Araxos wszystko jest w jak w najlepszym porządku. Czegoś potrzeba? Chcesz nawiązać z nami współpracę?
E, no, chętnie, tylko że nie mam kwestii dialogowej. Ajajaj. Hmm. Mam nadzieję, że nic się nie zbugowało. No to tak czy inaczej. Zakończę tutaj ten odcinek.
Mnie i tak nikt nie pyta.
E, będę musiał trochę poprzycinać, bo mam dużo, długi fragment, jak się kręciłem w tym lesie i się parę razy w głupi sposób wypierdzielałem na tych potworach. No cóż, dobra. Do zobaczenia w następnym odcinku. Będziemy ruszać dalej z gildią i może przy okazji ruszymy temat brata, ale już powoli o nim zapominam. Nie no, żartuję. Trzymajcie się. Do następnego.